Czy w przypadku zaistnienia zdarzenia medycznego lepiej skorzystać z możliwości uzyskania świadczenia kompensacyjnego, czy skierować sprawę do sądu? Niewątpliwie procedura uzyskania świadczenia z funduszu jest znacznie prostsza i krótsza niż dochodzenie praw przed sądem. Decyzja o przyznaniu świadczenia lub jego odmowie jest wydawana w ciągu 3 miesięcy od otrzymania kompletnego i prawidłowo opłaconego wniosku. Tymczasem postępowanie w sądzie może toczyć się bardzo długo, a nierzadko trwa kilka lat. Wysokość świadczenia kompensacyjnego ustanawiana jest indywidualnie w oparciu o szczegółowe wytyczne określane w rozporządzeniu ministra zdrowia, które określa limity kwotowe tego świadczenia. Tymczasem w ramach postępowania sądowego brak jest limitów kwotowych, co więcej istnieje możliwość uzyskania renty w przypadku trwałego uszczerbku na zdrowiu. W przeciwieństwie do postępowania sądowego, uzyskanie świadczenia nie wymaga udowodnienia winy podmiotu leczniczego. Wystarczy wykazać, że w związku z hospitalizacją doszło do niepożądanego zdarzenia medycznego. Niewątpliwie też postępowanie przed Rzecznikiem Praw Pacjenta nie jest nadmiernym obciążeniem finansowym. Samo złożenie wniosku wymaga uiszczenia opłaty w wysokości 348 zł. Opłata nie podlega zwrotowi w przypadku negatywnego rozpoznania wniosku, natomiast w przypadku pozytywnego rozpoznania opłata jest w całości zwracana. Tymczasem postępowanie sądowe co do zasady wymaga uiszczenia nierzadko wysokiej opłaty sądowej od pozwu. Łączy się z dodatkowymi wydatkami, takimi jak koszty biegłych, koszty dojazdu świadków do sądu, koszty zastępstwa procesowego strony przeciwnej. Takie koszty są ponoszone przez stronę przegrywającą proces. Istnieje zatem ryzyko, że w przypadku przegrania procesu przez pacjenta będzie on obciążony jego kosztami. Należy pamiętać, że nie można jednocześnie dochodzić swoich roszczeń przed funduszem oraz przed sądem. Ponadto, jeżeli wniosek o świadczenie kompensacyjne zostanie rozpatrzony pozytywnie, wnioskodawca otrzymuje propozycję określonej kwoty świadczenia, którą może przyjąć lub odmówić jej przyjęcia, co jest równoznaczne ze zrzeczeniem się świadczenia kompensacyjnego. Jednocześnie wnioskodawca zachowuje prawo dochodzenia swoich praw na drodze sądowej. Natomiast po zaakceptowaniu świadczenia traci się możliwość dochodzenia swoich roszczeń na drodze sądowej w zakresie tego zdarzenia medycznego i szkód, które ujawniły się do momentu złożenia wniosku.